W tym odcinku już niebawem kolejne wyjątkowe albańskie widoki i kolejne albańskie specjały. Pojawimy się w średniowiecznej cytadeli, przejdziemy mostem łączącym dwa światy i spojrzymy prosto w tysiące okien. Zapraszamy Was w podróż do miejsc, które przez lata skrywały się przed światem. Od dzikich górskich szczytów, przez malownicze doliny, kamienne uliczki miasteczek, aż po turkusowe morskie wody.
Witamy w Albanii, czyli Mire se vini në Shqipëri. Czy Albania to kraj górski czy nadmorski? Tradycyjny czy nowoczesny? Wschodni czy zachodni?
A może wszystko w jednym. To kraj wielu kontrastów. Zobaczcie go razem z nami w naszej dwutygodniowej podróży po Albanii.
Kraj wielkich bohaterów, szalonych przywódców i silnych mieszkańców. Starożytnych tajemnic, które przenikają współczesne życie. Autentycznych miejsc, gdzie każda chwila niesie ze sobą historię. Harmonii kultur, religii, szacunku dla różnorodności. Albania czeka na tych, którzy pragną odkryć jej wielobarwną mozaikę. Zaczynajmy. Albania. Część piąta. Berat. Kontynuujemy naszą podróż po Albanii, poznając najciekawsze miejsca tego kraju. W poprzednim odcinku byliśmy nad morzem, w mieście Vlora. Opuszczamy na jakiś czas wybrzeże. Teraz kierujemy się w stronę lądu. Nadmorskie widoki zastępują nam okazałe pasma górskie. I właśnie między dwoma wzgórzami położone jest zabytkowe miasto Berat. Jedno z najstarszych albańskich miast. Pomiędzy wzgórzami przepływa rzeka Osum. Najpierw powstała tu osada, tworząc cytadelę na jednej z gór. Stopniowo miasto rozrastało się, obudowując zbocze góry. Osadę utworzono i po drugiej stronie rzeki, także na górskim zboczu. Tym samym utworzył się najbardziej charakterystyczny widok z Beratu. Ściana ułożonych tarasowo, białych, tradycyjnych budynków mieszkalnych z dużymi oknami i spadzistymi dachami. To właśnie dzięki tej zabudowie Berat zwany jest miastem tysiąca okien, lub też, jak wolą określać Berat Albańczycy, miastem okien nad oknami.
To dzielnica Mangalem, rozciągająca się na stoku wzgórza poniżej zamku. Zabudowania powstały na przełomie piętnastego i szesnastego wieku. W przeszłości dzielnica Mangalem była osadą osmańską, czyli muzułmańską. Po drugiej stronie rzeki wznosi się dzielnica Gorica. Była zamieszkana w przeszłości przez chrześcijan. Między innymi za sprawą wyjątkowej zabudowy Berat został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Obie dzielnice dzieli, albo można inaczej określić oplata, rzeka Osum. Nad nią wznosi się jeden z symboli miasta – most Gorica. Niegdyś stał tu most drewniany. W czasach panowania tureckiego w osiemnastym wieku wybudowano kamienną przeprawę. stutrzydziestometrowy most został zrekonstruowany w latach dwudziestych dwudziestego wieku. To, co sprawia, że jest tak znaczący, to połączenie dwóch historycznych konfliktów religijnych w tym regionie, pomiędzy muzułmanami a chrześcijanami. Most jest tu formą i dosłowną, i w przenośni, zjednującą dwa światy. Aby łatwiej było się przeprawić, stworzono tu także nowoczesny most wiszący. To także jedna z wizytówek tego miasta. Jego nowoczesna forma może nie za dobrze pasuje do zabytkowej zabudowy, ale zostawiamy te dywagacje. Z tego mostu można najlepiej podziwiać obie dzielnice, Gorica i Mangalem. Oba miejsca są zarówno atrakcją turystyczną, ale wciąż miejscem zamieszkania Albańczyków i turystów. Więc i my tu wybraliśmy hotel. To urokliwy pensjonat Ansel. Położony w dzielnicy Mangalem hotel to prawdziwa przyjemność obcowania z historią Beratu. Jednocześnie jest się tu elementem tego wizerunku, a kolejny podziwia się z okien. Oprócz słynnych widokówkowych dzielnic na wzgórzach, Berat to blisko sześćdziesięciotysięczne miasto, które rozrasta się także wokół wzniesień. W części typowo miejskiej także znajdują się warte odwiedzenia miejsca. Wszyscy przybywający tu turyści trafią z pewnością na Bulwar Republiki. Współcześnie przygotowana oś turystycznego życia miasta. Wokół niej także znajdziemy zabytkowe budynki, ale i niezliczoną ilość restauracji i barów. Do południa to jeszcze miejsce spokojne, nieoblegane. Ale pokażemy później, jaka tu jest atmosfera, kiedy nadchodzi wieczór i noc.
Dodać też warto, że ta miejska część Beratu latem jest wręcz rozpalona słońcem. Berat to jedno z najgorętszych miast albańskich. Doskonale, że przy bulwarze Republiki stworzono także dodający chłodu park. Zaglądając tutaj, widać, gdzie schowali się w ciągu słonecznego dnia mieszkańcy, a i turyści.
Radek, co niesiesz w ręce?
Byrki albo burki, ale tutaj byrki. Mogę pokazać.
Decydujemy się na słynną przekąskę, którą znają wszyscy odwiedzający Bałkany. W Albanii to byrek, w innych regionach burek. Nadziewany placek wykonany z ciasta filo bądź jówka, wypełniony twarogiem, szpinakiem lub mięsem mielonym. W części miejskiej, centralnej Beratu nie potrzebujecie żadnych środków komunikacji. Wszystko najlepiej zwiedza się pieszo. Odwiedzamy tu zabytkowy meczet królewski. Należy do najstarszych w Albanii. Został wybudowany w piętnastym wieku. Stanowił centralną część całego kompleksu świątynnego. Został całkowicie przebudowany w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku. Meczet przetrwał okres komunistyczny w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy dyktator Enver Hoxha ogłosił Albanię państwem ateistycznym. Obecnie w meczecie królewskim zachowały się osiemnastowieczne freski i część elementów wystroju wnętrza. Na środku sufitu znajdują się rozety z inskrypcjami wersów Koranu, a fryz pod sufitem zawiera dziewięćdziesiąt dziewięć imion Boga. Zwiedzanie meczetu jest darmowe, ale zaleca się pozostawienie datków. To częsta forma nieformalnej opłaty za zwiedzanie meczetów w Albanii. W całym kompleksie przy meczecie królewskim znajduje się także klasztor Bektaszytów, pochodzący z osiemnastego wieku. Bektaszyci to odłam islamu, bractwo religijne, zakon, łączący wiele tradycji religijnych. W świecie islamu jednak Bektaszyci uznawani są za heretyków. Wcześniej centrum bektaszyzmu była Turcja, a potem Tirana w Albanii. Obecnie to jedna z czterech najpopularniejszych religii w tym kraju. Bektaszyzm słynie ze swojej otwartości i integracji z elementami kultury i tradycji. Pamiętajmy, że jest na terenie kompleksu muzułmańskiego, a na jego murach napotykamy także żydowską gwiazdę Dawida. To właśnie religijna mozaika w Albanii.
Żeby dopełnić tego religijnego zróżnicowania, ale i współistnienia i tolerancji wielu religii w Albanii, odwiedzamy Sobór Świętego Dymitra, katedrę prawosławną w Beracie. Świątynia dumnie wznosi się nad jednym z głównych placów w mieście. Chociaż nie jest zabytkiem, pierwsze plany wzniesienia prawosławnej katedry w Beracie powstały na początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Ostatecznie sobór budowano w latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące czternastego. Nieopodal nad tym samym placem w Beracie wznosi się meczet ołowiany, wybudowany w szesnastym wieku. To także jeden z najstarszych meczetów w kraju. Charakteryzuje się sporą kopułą pokrytą blachą ołowianą. Stąd wzięła się nazwa świątyni. Tuż nad rzeką Osum, przy nowym moście wiszącym, wznosi się kolejna świątynia muzułmańska. To meczet kawalerów. Pochodzi z dziewiętnastego wieku i jak sama nazwa wskazuje, służył do modlitw i spotkań nieżonatym młodzieńcom. Miasto Berat jest doskonałym miejscem, by spróbować tradycyjnej albańskiej kuchni. Rzadziej tu można spotkać ryby i owoce morza, które królują na wybrzeżu. Wybieramy polecaną tu restaurację Antigoni. Na przystawkę dostajemy znany nam już byrek, ciasto filo lub jówka wypełnione różnymi nadzieniami. Kolejna z popularnych przystawek albo dań bałkańskich to nadziewane papryki. Mogą być wypełnione samym ryżem lub z mięsem. To już kofte, a do nich opiekane ziemniaki. Kofte to kotlety, klopsiki z mięsa mielonego z cebulą, tu z mięsa wołowego. Coś jak nasze mielone. Ta pyszność to fergese z cielęciną. Fergese to warzywna pasta z serem z dodatkiem pomidorów, papryki i czosnku. Może być osobnym daniem lub do połączenia i zapieczenia z mięsem. Tu z cielęciną. Z napojów zamawiamy piwo, oczywiście albańskie. Jedne z najpopularniejszych to Tirana lub Korcza. Z mocniejszych trunków albańskich można spróbować słynną raki, zwaną też albańskim bimbrem. Najpopularniejsza jest raki z winogron, są też śliwkowe, gruszkowe czy pigwowe. Smakosze doceniają albański koniak, tu pod nazwą brandy z powodu zastrzeżenia nazwy koniak. A na trawienie albańskich sycących dań można wybrać gorzki, ziołowy likier Fernet. Więcej specjałów kuchni albańskiej możecie poznać w pozostałych odcinkach naszej podróży po Albanii.
Po kolacji nastał już wieczór w Beracie.
I remember the day, I remember the hour when I first set my eyes on you, on that warm summer night.
Odwiedzając to miasto, warto tu zaplanować nocleg, by poczuć wyjątkową atmosferę po zmroku. Zobaczyć, jak miasto pięknieje jeszcze bardziej. Najbardziej wyróżniającym się, bo nowocześnie oświetlonym elementem wieczornego pejzażu tutaj jest nowy most wiszący. Turyści przemieszczają się nim pomiędzy dwoma słynnymi dzielnicami. Często robi się tu tłoczno, co chwila ktoś przystaje, by podziwiać widoki. To nocna Gorica. I na dzielnicę po drugiej stronie rzeki Osum, dzielnicę Mangalem. To miejsce, które odwiedziliśmy już za dnia, Meczet Królewski. Obok Meczetu Królewskiego położony w ramach tego samego kompleksu klasztor Bektaszytów. Pięknie wyeksponowane kolejne meczety, Kawalerów i meczet Ołowiany. A to już prawosławna katedra świętego Dymitra. Najwięcej amatorów wieczornego i nocnego życia skupia się na bulwarze Republiki. Spokojne za dnia miejsce teraz wypełnia się gwarem chętnych do skorzystania z licznych restauracji, barów i klubów. Bulwar Republiki tętni życiem. Z doniosłym tłem w postaci okien dzielnicy Mangalem. Nieco dalej od tego turystycznego centrum stoi znany nam już historyczny most Gorica. Może i dobrze, że jest kawałek oddalony od nocnych atrakcji Beratu, bo można nim spokojnie nocą się przespacerować. Późną nocą, kiedy wieczorny gwar już ucicha, turyści chowają się w hotelach, mieszkańcy w domach. Jak miło z okna posłuchać w końcu rzeki. Cykania świerszczy, spojrzeć prosto w tysiące okien. Szum wiatru zdaje się szeptać wielowiekowe historie.
In this moment, I Am holding you so tight. Can you believe our dreams have become real life? Let's dance away the night and stand the test of time. Can you believe our dreams have become real life? On this warm summer night.
Niemniej pięknie w hotelu Ansel w Beracie jest o poranku. Albańskie śniadaniowe pyszności pojawiają się na stole. A wokół tak piękne widoki. Trudno zdecydować, na czym się skupić. Żądnego przygód turystę czas jednak nagli. Wybieramy się na zwiedzanie atrakcji Beratu, która góruje nad miastem. Twierdzę widać z każdego punktu Beratu, ale dostać się już wcale nie tak prosto. Droga może nie jest długa, ale dość kręta, stroma i w czasie letnich upałów w Beracie bardzo męcząca. Może wyjdziemy na dość wygodnych turystów, ale naprawdę polecamy jednak podjechać do zamku albo busem, albo własnym autem. Na górze czeka Was sporo chodzenia, więc warto zaoszczędzić nieco sił. Pierwsze ślady osadnictwa na tym terenie datowane są już na czwarty wiek przed naszą erą. Twierdza w Beracie powstawała przez wiele wieków. Była przebudowywana i zmieniała swój wygląd. Zamek otoczony jest murami z dwudziestoma czterema wieżami. Wewnątrz cytadeli toczy się normalne życie. Wśród zabytkowych fortyfikacji i świątyń stoją tradycyjne stare domy mieszkalne. Znajdują się tu sklepy i restauracje. Wzgórze ma wysokość niespełna dwustu metrów. Historia twierdzy związana jest bezpośrednio z historią całego Beratu. Ślady osadnictwa pochodzą z dwutysięcznego roku przed naszą erą.
Od czwartego wieku przed naszą erą mieszkali tu Ilirowie. W drugim wieku przed naszą erą miasto zostało zdobyte przez Rzymian. W piątym wieku rządzili tu Bizantyjczycy, od dziewiątego Bułgarzy, potem znów było Bizancjum. W tysiąc czterysta siedemnastym roku Berat zdobyli Turcy osmańscy. W dziewiętnastym wieku odbito miasto z rąk tureckich, a miasto stało się ważnym ośrodkiem albańskiego ruchu narodowego. W dwudziestym wieku w czasach komunistycznych Berat stał się miejscem zesłania dla więźniów politycznych i ich rodzin. Zamek, jaki widzimy dzisiaj, pochodzi głównie z trzynastego wieku. W obrębie fortecy znajdują się i bizantyjskie kościoły, i osmańskie meczety. Po przejściu przez bramę zewnętrzną odwiedzający przedzierają się przez tradycyjne domy osmańskie. Cały kompleks zajmuje ponad dziewięć hektarów. Warto mieć przy sobie jakiś plan, no chyba że chcecie się romantycznie zagubić wewnątrz tej cytadeli. Jeśli już się odnajdziecie, to koniecznie trzeba odwiedzić Muzeum Ikon Onufrego. To raj dla wszystkich zainteresowanych sztuką bizantyjską i ikonami. Znajduje się wewnątrz kościoła Zaśnięcia Najświętszej Marii Panny. Jest to największy kościół na terenie zamku. Znajdują się tu dzieła sztuki z okresu od czternastego do dwudziestego wieku. Główną atrakcją muzeum jest ikonostas z dziewiętnastego wieku. Niestety wewnątrz nie można filmować. Na terenie twierdzy Berat znajdują się dwa meczety, właściwie ruiny. To meczet czerwony, wybudowany na początku piętnastego wieku, po podboju twierdzy Berat przez Turków osmańskich. Służył miejscowemu garnizonowi oraz kupcom zatrzymującym się w twierdzy. Obecnie pozostałe po nim zarys fundamentów oraz spory fragment minaretu. Nieopodal znajdziemy biały meczet, z którego zachował się zarys murów oraz fundamenty minaretu. Warto tu też odszukać i wejść do środka, właściwie zejść w dół czternastowiecznej kamiennej cysterny. Służyła oczywiście do magazynowania wody dla twierdzy. Niegdyś na terenie cytadeli było dwadzieścia cerkwi. Wiele z nich zniszczono w czasie komunistycznego reżimu. Warto tu zajrzeć do cerkwi Najświętszej Marii Panny z Blacherne. Odbudowano ją w szesnastym wieku, ale pierwotnie pochodzi z trzynastego wieku i jest to najstarszy kościół w Beracie. Niestety wewnątrz nie można filmować. Jedną z najsłynniejszych tutejszych świątyni jest cerkiew Świętej Trójcy. Rdzawa świątynia z czternastego wieku znajduje się przy murach tak zwanego drugiego oblężenia.
Wewnątrz nie jest duża, ale warto do niej zajrzeć dla dobrze zachowanych średniowiecznych fresków. Oprócz atrakcji historycznych, z wielu miejsc cytadeli w Beracie roztacza się piękny widok na miasto i okolice. To sprawi, że wiele razy przystaniecie, by podziwiać otoczenie i ostatecznie zwiedzanie zamku to atrakcja nawet na cały dzień. Z całkowicie współczesnych atrakcji po zwiedzeniu cytadeli możecie kupić coś do picia w samochodziku Dum Dum. Atrakcyjność polega na tym, że szef baru rozpoznaje turystów po języku, w jakim się porozumiewają i słysząc ich prezentuje im gwiazdę muzyki z ich kraju. Nam trafiła się Maryla Rodowicz. Pan Dum Dum, jak go nazwaliśmy, ma w planach więcej obwoźnych barów samochodzików Dum Dum. Kiedy go spotkacie na zamku w Beracie lub gdzieś indziej w Albanii, możecie powiedzieć, że już o nim słyszeliście z naszego filmu. I posłuchajcie czegoś z polskiej muzyki. Chociaż on już wam coś włączy, widząc was z daleka. Machamy wam na pożegnanie z twierdzy w Beracie. Odwiedzającym Albanię radzimy, jeśli sami tworzycie plan podróży, Berat powinien być waszym obowiązkowym punktem programu. Powoli już zostaje za nami to wyjątkowe miasto. Pozostając pod wielkim wrażeniem Beratu, przenosimy się do kolejnego, także zabytkowego miasta Albanii, Gjirokastra. Zobaczcie już teraz, czy warto je odwiedzić. Polecamy także pozostałe odcinki naszej podróży po Albanii. Sprawdźcie koniecznie, czy subskrybujecie nasz kanał. Dajcie kciuk w górę, a w komentarzu napiszcie, czy podobało wam się miasto Berat. Albo polecacie jeszcze inne miejsca w Albanii. Do zobaczenia!